Dzień dobry, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku strzelimy sobie na 100 metrów. Jeden z testów. Test będzie polegał na tym, że strzelamy w trzech postawach. Pierwsza postawa to jest postawa leżąc. Oddaję 10 strzałów, wymieniam magazynek w leżeniu. Potem przechodzę do drugiej postawy, czyli klęcząc. Możemy sobie zrobić postawę klęczącą jako chcemy. Jest kilka wersji, tak, opierając się o jedno kolano, o dwa i tak dalej. Minimum jedno kolano musi znajdować się na ziemi, to jest minimum. Oczywiście jak ktoś chce, mogą być dwa kolana na ziemi i tak dalej, i tak dalej, bo tych postaw troszeczkę jest. Oddaję 10 strzałów. Zanim przejdę do postawy stojąc, muszę wymienić magazynek. Nie mogę zmieniać swojej postawy, nie wymieniając magazynka. Tak samo jest w taktyce, jeżeli ja zmieniam swoje miejsce strzelania, odchodzę gdzieś 3 metry, 5 dalej i tak dalej, gdzieś tam do tyłu, do przodu, nie ma to znaczenia, to pomiędzy przejściem muszę wymieniać. Wiem, że wiele ludzi, żeby zyskać czas, w trakcie przebiegnięcia z przodu do tyłu bądź z lewej do prawej wymienia magazynek albo przynajmniej go wyrzuca, tak? W realnej sytuacji nie powinienem wyjść, zanim nie mam pełnej broni, zanim nie jest załadowana. I teraz tak, mam na to minutę czasu, strzelamy do tarczy i DPA. Może pokażę. Mamy minutę czasu, strzelam do tarczy i DPA. Interesuje mnie tym razem cała strefa. Nie ma strefy alfa, nie ma strefy Charlie Delta, interesuje nas cały cel. Te ćwiczenie, te strzelanie wykonuje się jeszcze zanim traficie na jakiś tam oddział bojowy czy do jednostki. Jest to taki standardowy test sił specjalnych, ale nie będącym jeszcze operatorem. I to trzeba zaliczyć, to jest jeden z testów, żeby przejść sobie dalej. Oczywiście strzelamy z każdej postawy po 10 strzałów, czyli w tarczy musi być 30 sztuk.
Nie mogę zmisować nic i dopiero jak to zaliczymy, to możemy iść na jakiś tam kolejny kurs, etap, gdzie będziemy uczyć się troszeczkę innych strzelań, tak? Dzisiejsze zadanie drill będę wykonywał na karabinku 223 Sig Sauer MCX z kolimatorem Aimpoint Comp 5. Do tego zadania nie możecie używać żadnego przybliżenia ani żadnej lunety biegowej, patrolowej. No to co, zaczynamy, zobaczymy, czy mi wyjdzie. Niestety czasowo nie zaliczyłem, zabrakło mi 7 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Tak jak sami widzieliście albo zobaczycie, zobaczymy na filmie, jak zmontujemy. Tak jak sami widzicie, czasowo 67 sekund, czyli nie wyrobiłem się, bo było 60 sekund. Dodatkowo miałem 29 trafień, a powinno być 30, czyli jednego załapałem misa, więc tamten drill jest niezaliczony. Teraz zrobimy sobie drugi drill, dosłownie to samo, z tym, że będę musiał zmieniać swoją pozycję. Czyli strzelam z postawy leżącej, zaczynam tutaj. Przechodzę, oczywiście wymieniam magazynek i tak dalej, wszystko jest tak samo jak tam, tylko wymieniam magazynek, przechodzę sobie do drugiej pozycji, tam zajmuję postawę klęczącą, strzelam znowu 10, wymieniam magazynek, przechodzę z powrotem do miejsca, z którego zaczynałem i z tego miejsca z postawy stojącej strzelam 10 strzałów.
Teraz czas jest na to 100 sekund, tylko że tak naprawdę nie mam tej odległości taka, jaka jest na teście, bo jest 10 metrów. Tutaj mierzyliśmy, nie ma 10 metrów, jest skrócony prawie o ponad 50%. Czas 69 sekund, ale tak jak wspomniałem na początku, nie ma tego dystansu. Jest tutaj dużo mniej niż 10 metrów między słupkami, tak? Zobaczymy, jak mi poszło na tarczy.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Czyli wszystko.
<clears throat> Czyli zaliczone. Tak jak widać, za drugim razem zaliczyłem, troszeczkę inny ten test był, bo było więcej ruchu. No co? No trzeba trenować, żeby jednak to wszystko zaliczać. Tak jak widzicie, no tutaj tak naprawdę miałem dwie delty, ale w tym zadaniu nie było alfa, Charlie, delta, nie było rozgraniczenia. Chodziło o to, żeby tylko wszystko było w masie, tak? Żebym po prostu trafił przeciwnika. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do oglądania.